Budynek, panowie, wart 212 milionów. Zamieniliśmy, podam przykład, samochód malucha na Mercedesa. W dzisiejszych garażach była stajnia dla koni. A więc tam w sumie nie było żadnych, nie było niczego, nie było toalet, nie było pryszniców, nie było nic. Były tylko dwa ciaśniutkie boksy, samochody nie mogły wjechać.
Jest to dla nas wielka radość, jest to wspaniały obiekt. Uważamy pod każdym względem, bo zwracaliśmy przy już tutaj wytycznych projektowych, aby był zaprojektowany optymalnie, ale także żeby przewidywał możliwość tutaj funkcjonowania większej liczby osób niż mamy w dniu dzisiejszym.
Raz, dwa, trzy. Jest! Brawo, brawo!
To sprzętu mamy naprawdę, proszę Państwa, masę. Można powiedzieć, że sprzęt mamy w każdym, w gminie, w każdym rodzaju, w szkole, w ośrodku zdrowia, na stadionie, no wszędzie mamy sprzęt.
Bardzo dużo środków finansowych zostało przeznaczone, bo wiemy, że przecież modernizowane są obecne obiekty, jeżeli chodzi o druhów naszych, ale w najbliższym czasie chcemy przeprowadzić remont OSP w Dobrosłowie, które też jest w Krajowym Systemie Ratownictwa.
Na lotnisku mieliśmy ćwiczenia, na stadionie, no różnie. Dzisiaj mamy to, że mamy wszystkich w jednym miejscu.